Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Janicka i od 3 lat jestem liderką Szlachetnej Paczki w Pińczowie. Od obecnego roku mam zaszczyt prowadzić również Szlachetną Paczkę w Busku Zdroju. Szlachetna Paczka jest ogólnopolską organizacją prowadzoną przez Stowarzyszenie Wiosna. Jej hasłem przewodnim jest niesienie mądrej pomocy, czyli pomaganie rodzinom w taki sposób, aby z czasem mogły się usamodzielnić i niesienie pomocy w taki sposób, aby dostawały rzeczy, które faktycznie są najbardziej potrzebne. Obecnie prowadzę Szlachetną Paczkę w Busku Zdroju, gdzie mam 3 wolontariuszy, Szlachetną Paczkę w Kazimierzy Wielkiej, gdzie mam dwójkę wolontariuszy oraz pozostała ilość to moi wolontariusze z Pińczowa. Jest z nami również Emilia Zawadzka, która jest koordynatorką regionalną Szlachetnej Paczki w naszym województwie. Mamy 50 rodzin, którym pomagamy. Są to rodziny z różnych obszarów. Pomagamy głównie rodzinom z Pińczowa i z Buska Zdroju, ale także rodzinom z mniejszych miejscowości. Jest to głównie Szarbków, Uników, Krzyżanowice. Mamy również rodzinę z gminy Jędrzejów, ale także są to naprawdę miejscowości, które są bardzo odległe. Nasi wolontariusze docierają wszędzie tam, gdzie potrzebna jest pomoc. Część z naszych rodzin znalazło już darczyńcę, czyli osoby, które zgodziły się i mają chęć pomóc tym rodzinom i zasponsorować rzeczy, które są faktycznie najbardziej potrzebne. Niestety, część z naszych rodzin nadal szuka swojego świętego Mikołaja, dlatego apelujemy wszystkie osoby o dobrych sercach, które będą mogły pomóc. Obecnie szukamy rzeczy takich jak żywność, odzież, kurtki, pościele, obuwie. I tak naprawdę również potrzebny jest opał w głównej mierze. Są to takie potrzeby, które powtarzają się co roku. W tym roku szczególnie też potrzebujemy pralek i lodówek. Gdyby znalazły się osoby, które chciałyby pomóc, to zachęcamy do kontaktu ze mną jako z liderem. I tutaj możliwe jest też przyniesienie rzeczy do naszego magazynu w szkole podstawowej numer 1 w Pińczowie. Możemy przynosić również używane rzeczy, nie muszą być to nowe. Ważne, żeby były w dobrym stanie. Jeśli chodzi o pożywienie, to najbardziej potrzebujemy rzeczy o długiej dacie przydatności, makarony, ryże, ale też środki czystości, takie jak proszki do prania, płyny do naczyń i tego typu rzeczy.
Jeśli chodzi o wszystkie trzy obszary, Busko-Zdrój, Kazimierza i Pińczów, mamy jeden wspólny magazyn, który znajduje się tutaj w szkole podstawowej numer 1. Tutaj przynosimy rzeczy mniejsze, właśnie takie jak żywność, proszki, właśnie tego typu rzeczy. Natomiast duże gabaryty, takie jak pralki, lodówki, to przynosimy do szkoły Awans, dawnej Straży Pożarnej w Pińczowie. Jest to ulica 1 Maja 2. Żeby przynieść takie rzeczy, należy wcześniej skontaktować się ze mną, jako z liderką, pod mój numer telefonu, który za chwileczkę podam. Tak, i tutaj jeśli chodzi o wszystkie te rzeczy AGD, również można przynosić. Oczywiście nie muszą być to rzeczy nowe, ale ważne, żeby były sprawne. Często osoby, które są schorowane bądź samotne, potrzebują właśnie na przykład telewizory. Często, często jesteśmy o to proszeni, więc myślę, że też będzie to bardzo mile odebrane. Pomagać mogą osoby właśnie też prywatne, które chciałyby nie zasponsorować chociaż część z potrzebnych rzeczy i również tutaj w takim przypadku zapraszamy do kontaktu, wtedy udzielimy przez telefon wszystkich informacji, jakie będą potrzebne, żeby się z nami tutaj spotkać. Bardzo często się tak zdarza, że właśnie darczyńcą nie jest jedna osoba prywatna, tylko często są to właśnie grupy, które składają się na paczkę z rodziną bądź na przykład z znajomymi z pracy. Bardzo często właśnie to firmy są naszymi darczyńcami. I tutaj właśnie myślę, że też co roku mamy już takich stałych darczyńców, którzy z nami współpracują, ale bardzo byśmy się cieszyli, gdyby do akcji zaangażowały się też nowe osoby, które będą chciały nieść pomoc. Ważnym jest, żeby za każdej rodzinie, którą wybierzemy, móc zasponsorować trzy kluczowe potrzeby. Wszystko jest podane w naszych opisach na stronie. Tak jak mówię, część naszych rodzin już znalazła darczyńcę, pozostałe rodziny wciąż czekają.
Przez to, że to jest pomoc taka docelowo konkretnie do jednej rodziny, to nie mogą niestety firmy tego liczyć jako odpisanie od podatku, no bo to jest darowizna na rzecz konkretnej rodziny.
Jeśli chodzi o pieniążki, nie zbieramy gotówki. Przyjmujemy tylko prezenty w darach w postaci właśnie żywności, chemii, sprzętów AGD, także tylko w takiej postaci są przyjmowane rzeczy. Tegoroczna akcja nazywa się Weekend Cudów i w tym roku przypada na 16-17 grudzień. To właśnie w tych dniach będziemy rozwozić wszystkie podarunki naszym rodzinom. Natomiast jeśli chodzi o przynoszenie rzeczy, można to robić w każdej chwili. Im wcześniej, tym lepiej. Nasze rodziny poczekają właśnie do Weekendu Cudów, natomiast rzeczy można przynosić już teraz. Dziękujemy bardzo.